Vanha Kaupan Halli to miejsce, które koniecznie trzeba odwiedzić. Tutaj znajdziesz wszystko, jeżeli chodzi o żywność, a przede wszystkim lokalne przysmaki. Specjały z mrożką, mięso z renifera, łosia czy niedźwiedzia. Ciężko się zdecydować. Ale czasem trzeba zdecydować się, na przykład w Twoim życiu zawodowym na rozmowie kwalifikacyjnej, kiedy jesteś rekrutowany na konkretne stanowisko. Nie odpowiadaj, jak często się zdarza, że interesuje Cię inne stanowisko. Czyli jeżeli jesteś rekrutowany na stanowisko kupca, pytanie, jakie stanowisko Cię interesuje, odpowiadaj, interesuje mnie stanowisko kupca, nie szef sprzedaży, szef zakupów, product manager, czy inny nawet pokrewny. Gdyż co sprawdza pracodawca pytaniem, jakie stanowisko Cię interesuje? Oczywiście sprawdza Twoją motywację do pracy na tym konkretnym stanowisku. Czy będziesz osobą zaangażowaną? Czy będziesz osobą stabilną? Więc co słyszy, kiedy odpowiadasz, chciałbym pracować na stanowisku product managera, czy interesuje mnie stanowisko szefa zakupów? Słyszy. Tak naprawdę, drogi pracodawco, stanowiskiem kupca nie jestem do końca zainteresowany. Nie będzie mnie ono tak naprawdę cieszyć. I co myśli pracodawca? No cóż, za chwilę będę rekrutował jeszcze raz, gdyż ta osoba nie szuka tego stanowiska, nie szuka właśnie tej konkretnej oferty. A więc czy tego oczekuje pracodawca? Nie. Czy dostaniesz tą pracę? Nie. Dlatego musisz się zdecydować. Nie tak jak w Vanha Kauppahalli, kiedy masz wielki wybór i wielkie możliwości. Możesz i mięso z łosia, i mięso z renifera, i pochodzić sobie po tym pięknym miejscu i po prostu pooglądać.